Dzień dobry, witam na kanale Ciechan Moto w kolejnym wydaniu Motonewsów. Dzisiaj będzie o tym, że Harley poszedł po rozum do głowy i mocno obniża ceny motocykli. Opowiem Wam zatem już za chwilę, jak kupić Harley'a w naprawdę niezłej kasie. Będzie też coś o zbiórce motocyklistów dla chorych dzieci oraz aktualizacja w sprawie motoambulansów. A także parę słów o nowych kandydatach do motodzbanów tygodnia. Zaczynamy! Harley ciągle walczy z problemami, ale pojawia się światełko w tunelu, dlatego że spadły ceny Sportstera i Nightstera, czyli motocykli przez wielu uważanych za, w cudzysłowie, bazowe albo wejściowe modele. Poprzednia cena, czyli ponad 70 tysięcy złotych za podstawowy model, została mocno opuszczona.
Cztery dychy. Ile? Cztery dychy, cztery dychy.
Wiem na 100%, że w warszawskim salonie Twin Peaks Harley Davidson mają zarówno Nightstera S, jak i Sportstera do jazd testowych dla klientów i wiem też na 100%, że jak tam pojedziecie albo zadzwonicie, to usłyszycie wyjątkową cenę na te maszyny i nie tylko chodzi o te demówki, które tam mają, ale też, a może przede wszystkim generalnie o wszystkie nowe Sportstery i Nightstery. Ta zmiana cen jest dosyć radykalna i od wielu lat tak tanio nie było, więc jeżeli cena Was wstrzymywała przed zakupem akurat Harley'a, no to może ta cena już nie będzie przeszkodą. Tak tanio dawno nie było, więc wbijajcie na stronę internetową Twin Peaks Harley Davidson, kontaktujcie się tam z ekipą, bo oni przygotują dla Was dobrą ofertę. I teraz taka mała uwaga, jeżeli zobaczycie gdzieś na stronach internetowych u nich dotychczasowe ceny, to i tak dzwońcie, dlatego że to, co Wam mówię, to jest informacja z ostatniej chwili. Możliwe, że jeszcze na stronach internetowych te ceny po prostu nie zostały zmienione.
Teraz mamy komputer. Może pan pisać, co tylko pan chce. To nie ma żadnego znaczenia.
Komputer?
A? On się i tak <laughs> zawsze pomyli przy dodawaniu, proszę pana.
A teraz mały update dotyczący motoambulansów. W jednym z odcinków Motonewsów mówiliśmy o motoambulansach i czas na konkretną aktualizację. Od 19 sierpnia motocykle ratunkowe weszły oficjalnie do systemu medycznego w Polsce. Do tej pory takich ekip było tylko 13, a nowe przepisy dorzucają 35 kolejnych jednostek, które będą działać sezonowo od maja do końca września. Zasada jest taka, że jeden zespół na 400 tysięcy mieszkańców. To jest naprawdę spory przełom, bo wiecie sami, że motocykl omija korek, przeciska się między autami, wjedzie w góry czy wąskie uliczki, no po prostu dotrze do poszkodowanego szybciej niż klasyczna karetka, a w ratowaniu życia każda minuta się liczy. No i tutaj ciekawostka, bo to nie są żadne budżetowe skutery z koszykiem, tak jakby się mogło wydawać, że przetarg wygrał najtańszy, tylko mamy tutaj prawdziwe maszyny klasy premium. Ratownicy w Polsce korzystają i będą korzystali m.in. z BMX R 1150 i 1200 RT, R 1200 GS Adventure, S1000 XR oraz F750 GS Mamy Suzuki V-Strom 650 i 1000 albo Hondy Pan European różnych pojemności albo Transalpy. Mamy też KTM 990 SMT, Yamaha FJR 1300, XT660Z, Tenere 700, Tracera 700 i Piaggio MP3 500. No, typowe turystyki w większości i adventure'y, sprzęty niezawodne z dużym zasięgiem, kuframi na medyczne graty i te motoambulanse to tylko część całej reformy. Dlatego, że do systemu oprócz klasycznych karetek dwu- i trzyosobowych oraz tych ze specjalistą dołączyły teraz właśnie te ekipy motocyklowe. SOR-y również przechodzą reorganizację. Jeden oddział ma przypadać na maksymalnie 200 tysięcy mieszkańców. I do tego dochodzi nowa zasada. Czas dojazdu zespołu ratunkowego nie może przekroczyć 45 minut. Mi się wydaje, że to i tak dosyć długo, ale no jest to postęp w dobrym kierunku. Podsumowując, ratownictwo w Polsce robi krok do przodu, a motocykle w końcu zaczynają mieć w tym wszystkim ważną rolę. No i bardzo dobrze. Mnie się to podoba bardzo. Tak być powinno. Jeden z mieszkańców Alaski otrzymał od Rosjan Urala. Mark Warren, mieszkaniec Anchorage na Alasce, otrzymał nowy motocykl Ural Gear Up z wózkiem bocznym. Prezent został przekazany w ubiegłym tygodniu podczas wizyty zbrodniarza wojennego w Stanach Zjednoczonych przy okazji szczytu z prezydentem Donaldem Trumpem. Według telewizji Warren, czyli właściciel motocykla z czasów Związku Radzieckiego, miał wcześniej problemy z naprawą swojego pojazdu do tego oryginalnego Urala. Części zamienne stały się bardzo drogie i trudno dostępne z powodu sankcji słusznie nałożonych na Rosję po inwazji na Ukrainie. Warren był zaskoczony, kiedy otrzymał kluczyki przed kamerami telewizyjnymi, bo oczywiście, że Ruscy zrobili z tego wow, patrzcie, to my Amerykanom coś dajemy. W każdym razie Ural Gear Up to współczesna wersja klasycznego radzieckiego motocykla z wózkiem bocznym. Jest to pojazd terenowy, przystosowany do trudnych warunków z napędem na trzy koła. Jak mówi producent, zapewnia to lepszą przyczepność na śliskich nawierzchniach. Jak działa, jak to w ruskich wynalazkach. W każdym razie motocykl jest wyposażony w silnik o pojemności 749 cm3. Można jechać tym jakieś 90 na godzinę, a wózek boczny umożliwia przewożenie pasażera lub bagażu. A Warren przyjął prezent z entuzjazmem, opisując nowy motocykl jako niebo a ziemia. Jak on nowego Urala opisuje jako niebo a ziemia, to ja sobie myślę, że jakby z tego nowego Urala przesiadł się na japoński motocykl, to nie mógłby uwierzyć, że jedzie na czymś, co działa, no ale... Dobra. W porównaniu do starego Urala ten nowy jest lepszy. Ej, tak swoją drogą, wiecie co to jest nie świeci, nie mieści się w dupie? Ruski przyrząd do świecenia w dupie. No, tak a propos radzieckiej myśli technologicznej. W każdym razie, ten Warren zaraz po otrzymaniu pojazdu udał się na krótką przejażdżkę, testując możliwości maszyny. Oczywiście Ruscy wokół tego PR sobie zrobili, że oni tacy dobrzy są, więc tam i dyplomata sobie w wózku bocznym jechał. No jest to nietypowe wydarzenie, które pokazuje, że pasja do motocykli może łączyć ludzi z różnych stron świata, niezależnie od politycznych napięć. Ja tylko chciałem powiedzieć, że jest to dosyć oczywiste, że Ruscy w ten sposób sobie próbują robić dobry PR. Ja się w to nie wpisuję, nie podpisuję się pod tym, ponieważ to są motonewsy, to przekazuję Państwu informację, że takie coś się wydarzyło.
I już. I powstrzymam się od dalszych komentarzy. Zastanawiam się tylko, czy to nie jest tak, że nowy właściciel tego Urala się zorientuje, że akumulator co noc się wyładowuje do zera i potem rano nie działa. A jak rozbierze ten sprzęt, to się okaże, że tam jest 25 nadajników i 8 podsłuchów, które ciągną tyle prądu, że bateria nie daje rady. W ogóle mnie to nie zdziwi. Jak dostajecie coś od ruskich za darmo, to rozbierzcie najpierw na części pierwsze, a potem używajcie. Rada od wujka Ciechana. Nie każdy elektryczny rower jest legalny, a część z nich może się okazać skuterem. Zgodnie z przepisami rower to pojazd o szerokości nieprzekraczającej 0,9 metra, napędzany siłą mięśni osoby jadącej. Może być wyposażony w elektryczny napęd wspomagający pedałowanie, ale musi spełniać konkretne warunki. Maksymalne napięcie to 48 V, a moc ciągła nie może być wyższa niż 250 W, a wspomaganie wyłącza się po przekroczeniu prędkości 25 km na godzinę. Pojazdy, które przekraczają te limity lub posiadają manetkę gazu na przykład, nie są traktowane jako rowery i wymagają rejestracji, ubezpieczenia oraz spełnienia innych warunków prawnych. Ich użytkowanie bez tych formalności może skutkować mandatami i innymi konsekwencjami. Nie każdy jednoślad, który wygląda jak rower, faktycznie rowerem jest. Coraz popularniejsze elektryczne pojazdy mogą przekraczać ustawowe limity mocy i prędkości, przez co w świetle prawa stają się motorowerami. Brak świadomości tych przepisów może słono kosztować. Przykład stanowią niedawne mandaty po 1500 zł w podwarszawskim Piasecznie wręczane. I tym akcentem przejdziemy do ciekawej sytuacji, która miała miejsce w Międzyrzeczu. Czasami, w cudzysłowie, domowe wynalazki mogą skończyć się źle zarówno dla zdrowia, jak i dla portfela, o czym przekonał się 18-latek, który... Cześć Bożena. Muszę kota wypuścić. Przepraszam na chwilę. Niestety jego eksperyment zakończył się interwencją policji. W środę 13 sierpnia funkcjonariusze Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Międzyrzeczu zatrzymali na trasie Międzyrzecz-Skwierzyna pojazd, który od razu przyciągał uwagę. Za jego kierownicą siedział młody mężczyzna i chłopak wykorzystał ramę zwykłego roweru i zamontował na niej silnik spalinowy, tworząc w ten sposób prowizoryczny motorower. Następnie postanowił wypróbować swój wynalazek na publicznej drodze. Kontrola drogowa szybko wykazała szereg poważnych naruszeń. Pojazd nie był dopuszczony do ruchu i nie posiadał obowiązkowego ubezpieczenia OC. Osiemnastolatek nie posiadał również wymaganych uprawnień do kierowania tego typu maszyną, czyli kategorii AM. Co więcej, samodzielnie skonstruowana maszyna nie spełniała żadnych norm technicznych ani norm bezpieczeństwa, co stwarzało realne zagrożenie zarówno dla młodego kierowcy, jak i dla innych uczestników ruchu drogowego. Choć przerabianie rowerów na motorowery brzmi jak pomysł rodem z garażowych eksperymentów, to niektórzy pasjonaci traktują to jako formę sportu i hobby, a w internecie można znaleźć całe społeczności, które wymieniają się instrukcjami, jak montować silniki, przyspieszać i testować te konstrukcje. Niektóre modele silników spalinowych są tak popularne, że można je kupić gotowe do takich przeróbek, a amatorskie wyścigi Bike Engine organizowane są nawet w niektórych krajach oficjalnie.
Jednak eksperci przestrzegają, większość takich projektów nie spełnia żadnych wymogów bezpieczeństwa, a jazda z takim rowerem z silnikiem w ruchu miejskim to jest po prostu duże ryzyko. Najlepiej więc zostawić eksperymenty w garażu albo na prywatnym torze, prywatnym polu, albo kupić gotowy motorower. Eksperyment rowerowy tego 18-latka, od którego ta historia się zaczęła, stał się więc ostrzeżeniem, że czasem kreatywność na drodze może zakończyć się poważnymi problemami z prawem. IDM Assen, Daniel Blin poza podium po trudnym weekendzie. W miniony weekend w holenderskim Assen odbyła się piąta runda Międzynarodowych Motocyklowych Mistrzostw Niemiec, czyli IDM. Zawodnik AF Racing Team, czyli Daniel Blin, pomimo dobrych startów i szybkiego tempa, nie stanął na podium. W sobotnim wyścigu Blin walczył o czołowe pozycje, kończąc na piątym miejscu po zamieszaniu na ostatnim okrążeniu, a w niedzielę wypadł z toru podczas ataku na drugą pozycję, kończąc wyścig bez punktów. Assen to runda do zapomnienia, trochę zabrakło szczęścia, a w drugim wyścigu opanowania z mojej strony, tak przyznał sam Blin. Menadżer zespołu Magdalena Krasicka dodała, że zespół skupi się teraz na przygotowywaniu motocykla do kolejnej rundy, żeby powalczyć o punkty. Do końca sezonu pozostały jeszcze 4 wyścigi. Jeszcze parę słów o Harley'u, dlatego że Harley wkracza na tor. Nowy Bagger World Cup w 2026 roku się odbędzie. Świat motocykli szykuje się na powiew adrenaliny. Harley w 2026 roku wprowadza Bagger World Cup, czyli nową serię wyścigów dla ciężkich turystycznych maszyn. Tym razem baggery nie będą spokojnie sunąć autostradami, tylko pojadą na pełnych obrotach po słynnych torach w Europie i USA, w tym w Mugello, Silverstone, Assen i Red Bull Ring. Nie będą to seryjne modele z salonu. Maszyny bazujące na platformie Grand American Touring zostaną przerobione, by uzyskać większą dynamikę, agresywne prowadzenie i charakter, który do tej pory rzadko widywano nawet w wyścigach MotoGP. Liczyć się będzie widowiskowość, mocny dźwięk i walka na całego. No i teraz co to są te baggery? Baggery to są motocykle turystyczne o charakterystycznej sylwetce, czyli niskie siedzenie, szerokie owiewki, kufry boczne i mocny wielki silnik. Najczęściej są spotykane w wersjach z dużymi silnikami V2, które zapewniają głęboki, charakterystyczny dźwięk. W ofercie Harley'a mamy Road Glide'a, Street Glide'a, mamy Road Kinga. To są takie przykładowe baggery. Są cenione za komfort na długich trasach, ale też za ikoniczny styl, który wielu motocyklistów kojarzy z amerykańskimi drogami i kulturą motocyklową. Ciekawostką jest to, że w USA baggery zyskały własny segment wyścigowy, czyli King of the Baggers, gdzie seryjne maszyny są tuningowane do sportowej rywalizacji. A teraz dzięki Bagger World Cup podobne emocje trafią na arenę międzynarodową, pokazując, że nawet ciężkie turystyki mogą walczyć na legendarnych torach. Sezon rozpoczyna się w marcu na Circuit of the Americas w Teksasie, a finał odbędzie się we wrześniu na austriackim Red Bull Ringu, torze o legendarnym statusie. Projekt nie jest tylko wyścigami, ale także manifestem marki Harley-Davidson, która chce pokazać, że ich maszyny i kultura baggerów mogą wejść na globalną scenę sportową. Według przedstawicieli firmy organizatorów MotoGP, Bagger World Cup to naturalna ewolucja sukcesu amerykańskiego King of Baggers. Fani zyskają nowy poziom emocji, a baggery nową historię i nowych wielbicieli.
A teraz motodzbany. Wypadek w Turznie. To kolejny przykład na to, że czasem gaz w łapie to nie wszystko, bo w miejscowości Turzno doszło do poważnego wypadku. Dwa motocykle poszły naraz, bo jeden z kierowców nie ogarnął prędkości i wpakował się w tył maszyny jadącej przed nim. Efekt to 4 osoby ranne, obaj motocykliści i pasażerki, które z nimi jechały. Wszyscy skończyli w rękach medyków. Ale to jeszcze nie koniec historii z tego dnia, dlatego że policja miała pełne ręce roboty. Zatrzymali 3 kierowców na bani i jednego pod wpływem substancji wziewnych, czyli tak zwany klasyczny pakiet dzbanów tygodnia. Ja nie kumam tego, bo motocykl to przecież frajda, ale jak się nie używa głowy, to się kończy na sorze albo w policyjnym raporcie. Więc nie wiem, po co tak robić, ale najwyraźniej mało wiem. Kolejny przykład na motodzbana, wypadek w Konarach. Kolejna historia pokazująca, że na motocyklu trzeba mieć oczy dookoła głowy. W miejscowości Konary, gmina Osięciny, 38-letni motocyklista próbował uniknąć zderzenia z sarną. Niestety zamiast w zwierzaka wjechał prosto w drzewo. Czyli sarna tu jest motodzbanem, bo spowodowała wypadek. Chłop trafił do szpitala z ciężkimi obrażeniami. Był trzeźwy, ale i tak skończyło się bardzo źle. Policja przypomina, żeby uważać szczególnie tam, gdzie droga biegnie obok lasów, bo sarna, dzik czy jeleń mogą nam wylecieć na asfalt dosłownie znikąd. A kiedy próbujesz gwałtownie odbić, to może się skończyć gorzej niż samo zderzenie. Może, nigdy nie wiadomo. Morał z tej historii jest taki, że zwierzęta w lesie nie znają przepisów ruchu drogowego, więc musimy zachować czujność. No i co za zrządzenie losu, że typ w Konarach akurat w drzewo wjechał. Mamy też pościg w Gryficach. Proszę bardzo. Tak było. Sceny jak z filmu akcji. Około 14:45 w Trzebiatowie policjanci zobaczyli chłopa na Hondzie, który jechał jak dzban, kompletnie ignorując przepisy, i mundurowi dali mu sygnał do zatrzymania, a on oczywiście uznał, że ucieknie. No i w stronę Gryfic zaczął jechać. Pościg zakończył się na rondzie u zbiegu dróg 109 i 105, gdzie nasz bohater stracił panowanie nad maszyną i po prostu się wyłożył. Potem jeszcze próbował uciekać piechotą, ale policjanci byli szybsi. Znowu skuli go. Creme de la creme. To nie był przypadkowy motocyklista, bo facet miał 3 aktywne sądowe zakazy prowadzenia pojazdów i jechał niezarejestrowanym motocyklem, a na dokładkę facet, 33 lata z gminy Trzebiatów, był dobrze znany policji, bo już był wielokrotnie notowany. Lista zarzutów to jest cała kolekcja, m.in. niezatrzymanie się do kontroli, złamanie zakazów, masa wykroczeń drogowych. Można by powiedzieć, że pełen pakiet premium. Teraz sobie siedzi w areszcie, mało premium, a jego występ można nawet obejrzeć na nagraniu, które trafiło do sieci. W skrócie, facet chciał być bohaterem kina akcji, a skończył na naszej liście motodzbanów tygodnia. Geniusz. Geniusz i prawdziwy kandydat do tytułu dzbana tygodnia również w kronice kryminalnej. Chciałbym się w tym miejscu pochylić na chwilę nad tematem sądowych zakazów jeżdżenia. Jak facet miał 3? On po pierwszym nie powinien wsiadać. Jaka jest skuteczność tego przepisu? Czy ktoś, kto to ogląda, ma wpływ na legislację w tym kraju? Jak można mieć 3 sądowe zakazy? Po pierwszym złamaniu powinien pójść siedzieć od razu. A po drugim, no ja nie mówię, że po drugim już, nie? Ale facet miał 3. Ile trzeba ich mieć? 21, żeby oczko było i dopiero cię zamknął? Co to jest w ogóle? Dlaczego, ja pytam? Dlaczego? Kto mi odpowie na pytanie dlaczego?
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 Dlaczego tak jest, że facet z trzema zakazami dalej jeździ i po pierwszym złamaniu tego zakazu nie poszedł siedzieć? A teraz zloty motocyklowe. Na początek zlot, o którym już mówiliśmy, ale powiemy raz jeszcze, bo doszły nowe szczegóły. Niedzielne Wilki organizują 5. ogólnopolski Skierniewicki Zlot Motocyklowy 2025. Między 30 a 31 sierpnia w sielskiej Stanicy koło Skierniewic się to odbędzie. W trakcie zlotu będą zbierane fundusze na leczenie Adasia i Kubusia. To są dzieciaki, które cierpią na dystrofię mięśniową Duchenne'a. I w ramach tej zbiórki odbędzie się licytacja specjalnego motocykla Jawa, która to licytacja będzie prowadzona ze sceny przez bardzo znamienitą postać, ale to zostawiam Wam w niedopowiedzeniu. A oprócz licytacji mamy paradę motocyklową, koncerty zespołów, m.in. zespołu Claudie oraz piana party do muzyki disco z lat 80. i 90. To jest ten zlot 30-31 sierpnia. 9. Częstochowski motocyklowy rajd motocykliści dzieciom. Również 30 sierpnia odbędzie się 9. rajd jurajski. Jest to jednodniowa impreza turystyczno-krajoznawcza organizowana przez Częstochowskie Towarzystwo Motocyklowe pod patronatem prezydenta miasta Częstochowy. Start o godzinie 9 przy ulicy Zaciszańskiej 28/32. Wyjazdy w grupach po około 10 motocykli. Uczestnicy mogą jechać motocyklem, skuterem, motorowerem lub pojazdem zabytkowym, byle był dopuszczony do ruchu. Rejestracja internetowa trwa od 23 sierpnia. Możliwa jest także na miejscu ta rejestracja. Byle przed 9:30 się zapisać. 150 zł to jest wpisowe. Pakiet startowy obejmuje blachę, koszulkę, kubek, radiobook, roadbook, certyfikat i vouchery na poczęstunki. W programie mamy pokazy straży pożarnej i pierwszej pomocy oraz koncerty lokalnych zespołów. Będzie zumba, będzie strefa driftu, czyli disco polo sportów motorowych oraz dmuchańce dla dzieci oraz losowanie nagród. I jeszcze jeden zlot motocyklowy, piknik i zakończenie sezonu motocyklowego w Jadownikach. HDK Moto Jadowniki zaprasza motocyklistów na coroczny piknik motocyklowy i zakończenie sezonu, który odbędzie się w ostatnią niedzielę września pod wieżą widokową na wzgórzu Bocheniec w Jadownikach. W programie Msza Święta o 11, to dla tych, którzy lubią, w zabytkowym kościółku Świętej Anny. A po niej wspólny posiłek, czyli tradycyjny żur. Około 13:30 startuje parada motocyklowa ulicami gminy, a po powrocie czeka na uczestników kawiarenka, kuchnia polowa, pamiątkowymi koszulkami i blachami. Spotkanie odbywa się w wyjątkowym miejscu, gdzie niedawno odsłonięto pomnik motocykla, a wieża widokowa oferuje piękną panoramę okolicy. To doskonała okazja, aby poczuć motocyklową atmosferę, ryk silników i wspólne chwile w braterskim gronie. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejszą obecność przy Motonewsach. Zachęcam do wysyłania Waszych motonewsów na adres ciechanmoto@gmail.com. Jeżeli macie zlot motocyklowy, wiecie o jakimś zlocie albo go organizujecie, również przysyłajcie informacje. Puścimy to dalej w świat, tak jak informacje, które tutaj pokazujemy. Bardzo Państwu dziękuję. Szatan Brutal przygotował i zmontował te newsy. Ja dałem głos i twarz i my tak działając wspólnie i w porozumieniu, kolejne motonewsy przygotujemy również dla Państwa za tydzień. Dzięki. O kurwa. Się udało, panie.